Dwudziestego dziewiątego listopada tysiąc osiemset trzydziestego trzeciego roku Najwyższy Sąd Kryminalny skazuje Piotra Wysockiego na karę śmierci. Ostatecznie zamieniono na katorgę.
Podporucznik Piotr Wysocki dwudziestego dziewiątego listopada tysiąc osiemset trzydziestego roku wraz z grupą podchorążych doprowadza do wybuchu Powstania Narodowego w Warszawie. Przez całą insurekcję bierze aktywny udział w walkach. Broni Warszawy na szańcach Woli u boku generała Józefa Sowińskiego. Ranny w kościele na Woli Piotr Wysocki dostaje się do rosyjskiej niewoli. Jako więzień stanu zostaje przewieziony do twierdzy w Bobrujsku. Tam dwudziestego dziewiątego października tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku rosyjski sąd polowy skazuje go na śmierć przez ćwiartowanie. Jednak wyroku nie wykonano i w styczniu tysiąc osiemset trzydziestego drugiego roku przetransportowano Wysockiego do więzienia w Zamościu. Następnie w listopadzie tego samego roku do Warszawy, do więzienia na Lesznie.
Dwudziestego dziewiątego listopada tysiąc osiemset trzydziestego trzeciego roku. Posiedzenie Sądu Najwyższego Kryminalnego.
Nazwisko!
Piotr Jacek Wysocki, herbu Odrowąż, syn Jana.
Urodzony!
dziesiątego września tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego siódmego roku w Winiarach.
Podporucznika Wojska Królestwa Polskiego Piotra Wysockiego oskarża się o spowodowanie buntu, zabójstwo generałów Maurycego Haukego i Stanisława Trąbickiego oraz próbę zamachu na rodzinę panującą wielkiego księcia Konstantego.
Podporuczniku, podajcie, kto z tobą współdziałał w tym procederze.
Nazwiska! Podaj nazwiska!
To ja wydawałem rozkazy. Mnie tylko sądźcie, innych zostawcie w spokoju. Biorę pełną odpowiedzialność za wywołanie rewolucji. Nie spodziewam się łask ani darowania win.
W imieniu jego cesarskiej mości, cesarza Wszech Rosji, króla Królestwa Polskiego, cara Mikołaja Pierwszego, Sąd Najwyższy Kryminalny uznaje podporucznika Piotra Wysockiego, więźnia stanu winnego zarzucanych mu czynów, pozbawia go szlachectwa i skazuje na karę śmierci przez powieszenie.
Podajcie, poruczniku, do jego cesarskiej mości, cara Mikołaja Pierwszego, prośbę o ułaskawienie. Ręczę za dobry skutek.
Poproszę do celi o papier i inkaust.
Wyprowadzić skazanego!
Nie dlategom broń podjął, ażebym prosił cesarza o łaskę, ale dlatego, aby jej mój naród nigdy nie potrzebował.
Mimo takiej odpowiedzi Wysocki nie został stracony i car Mikołaj Pierwszy karę śmierci zamienił na karę dwudziestu lat ciężkich robót na Syberii.
Czasem mówi jak człowiek, rękę poda, uśmiechnie się uprzejmie, a czasem błyśnie szaleństwem spod powiek i wtedy ma w oczach Syberię.
Piotrowi Wysockiemu w tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym roku pozwolono wrócić do ojczyzny. Zamieszkał w Warce, gdzie szóstego stycznia tysiąc osiemset siedemdziesiątego piątego roku zmarł.
Nocą pali światła w oknach krzyczy: matki straszą nim dzieci.
Napis na jego grobie zawiera słowa często powtarzane przez Wysockiego.
Generale Sowiński, reduta od krwi mokra, niech pan nas Bogu poleci.
Wszystko dla ojczyzny, nic dla mnie.